Niech będzie pochwalony Chrystus. dwudziestego drugiego czerwca. Dzisiaj będziemy rozważać wezwanie Serce Jezusa zelżywością napełnione. I będziemy rozważać ym, księgę proroka Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, wersety od pierwszego do piątego. O Panie, kto dał wiarę naszej nowinie? Komu się objawiło ramię Pana? Wyrósł przy nim jak chłopiec, jak korzeń ze spragnionej wilgoci ziemi. Nie ma na nim urody ani chwały. Gdy go ujrzeliśmy, nie miał krasy ani piękna. Jego wygląd był szpetny, bardziej ohydny niż u kogokolwiek z ludzi. Był jak jakiś człowiek pod chłostą. Wydawało się, że dźwiga jakąś chorobę, bo twarz jego była wykrzywiona. Był wzgardzony, nie liczono się z nim. On dźwiga nasze grzechy i za nas cierpi, a my uznaliśmy, że dręczy go utrudzenie, bóle chłosty lub jakaś nieszczęśliwa choroba. On przyjął na swym ciele rany z powodu naszych nieprawości i liczne sińce z powodu naszych grzechów. Jego dosięgła chłosta dla naszego pojednania. Obrażeniami Jego ciała my zostaliśmy uzdrowieni. Prorok Izajasz dużo wcześniej przepowiada mękę i śmierć Chrystusa. Mówi dosyć y, szczegółowo, jak ona będzie wyglądać, jak bardzo Chrystus będzie cierpiał. I my, kiedy myślimy o cierpieniach, o męce i śmierci Chrystusa, wracamy do tego momentu, patrzymy na to, jak bardzo był odrzucony, jak bardzo cierpiał dla nas. Próbujemy zobaczyć też tą miłość, którą On ma do nas, ale to, co się wydarzyło ponad dwa tysiące lat temu, dzieje się dzisiaj. To serce Jezusa jest napełnione zelżywością również i dzisiaj. On został z nami w sakramentach, szczególnie w sakramencie Eucharystii, sakramencie spowiedzi, ale wszystkich innych sakramentach. Ale zastanów się, jak Ty Go przyjmujesz w sakramencie Eucharystii. Naprawdę przyjmujesz Go z wielką czcią? Czy może nie? Wiele razy Chrystus jest przyjmowany nawet w grzechu ciężkim. Jest przyjmowany bez czci. Jest przyjmowany, bo tak wypada, więc idę. Jak bardzo Chrystus cierpi, kiedy jest zostawiony sam. Jest w wielu kościołach, w tabernakulum zamknięty, a my nawet nie mamy czasu, żeby na chwilkę wejść. Tak często przechodzimy obok kościoła, a tak często nie mamy czasu, żeby wejść na chwilkę. Jak często Chrystus jest na marginesie naszego życia. Chrystus jest tylko na niedzielę. Idę do kościoła, bo powinienem iść, żeby nie mieć grzechu. A poza tym w ciągu tygodnia On mnie tak naprawdę nie obchodzi.
Zaczyna mnie obchodzić dopiero wtedy, kiedy dzieje się coś złego. Wtedy, kiedy jest choroba, trudności. Wtedy tak. Wtedy do Niego biegnę i, i błagam Go o miłosierdzie. Dobrze, chociaż wtedy. Ale w ciągu tygodnia, w ciągu innych, innych dni tak naprawdę zostawiam Go samego, napełniam Go zelżywością. Jesteś dla mnie niepotrzebny w danym momencie. Jak bardzo daliśmy się wciągnąć w wir tego świata. Jak bardzo daliśmy się opanować przez ten materializm, przez to, co istnieje na tym świecie tak naprawdę i zamiast mieć więcej czasu dla Boga, dla innych ludzi, to go nie mamy. Mamy wiele sprzętów, wiele y, technika, która się bardzo rozwinęła, która ma nam pomóc w tym, żeby mieć więcej czasu, a tak naprawdę mamy mniej czasu. Mamy mniej czasu dla Boga i dla innych ludzi, mniej czasu też dla siebie, żeby pobyć z Bogiem sam na sam. Zamiast być panami techniki, to ta cała technika panuje nad nami. A my co robimy? Zostawiamy Chrystusa samego. I to, co się wydarzyło ponad dwa tysiące lat temu, dzieje się i dzisiaj. I to ty też jesteś w tym obecny. Ty też napełniasz go zelżywością poprzez grzechy, poprzez to, że dajesz się wciągnąć yy, właśnie w twoje słabości, w to, co ci mówi ten dzisiejszy świat, w ten materializm, w ten bieg za pieniądzem, wszystkimi innymi rzeczami. To serce Jezusa jest dzisiaj napełnione zelżywością. I ważne jest w tym miesiącu czerwcu, ale myślę, że też na co dzień, żeby wynagradzać Panu Jezusowi wszystkie te zelżywości, którymi On jest y, obdarzany każdego dnia. Również przez nas. Więc spróbuj dzisiaj w jakiś sposób wynagrodzić to Chrystusowi. Zrób coś dobrego dla kogoś innego. Pobądź z Nim trochę więcej dzisiaj, porozmawiaj z Nim, przeproś Go za twoje grzechy. Zacznij mieć dla Niego czas na co dzień, porozmawiaj z Nim, może troszeczkę dłużej. I przeproś Go za wszystkie twoje grzechy i słabości. I podziękuj Mu, że On wziął na siebie twoje grzechy. I On cały czas przyjmuje te zelżywości tylko dlatego, że ciebie kocha. Pięknego dnia. Z Bogiem.